W kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj zrobimy sobie opening w Clash Royale. I jest ze mną Kosaty.
Eluwina! Elo!
Więc proszę, otwieraj.
Ym, ym, o, Baby Dragon.
Standardowo nic. Standardowo nic. O, sztos.
Ja go nim bardzo lubię grać.
Się przyda. Ja też.
Ym, i nic.
I dobra, elegancko.
I ty mówisz, że masz tego legendary, nie?
Nic. Tak.
A z tego masz.
No, masz, otwórz.
Ja ci powiem, co będzie lepsze X, bo co chcesz?
No, wydaje mi się, ja balonem gram w deku.
No to balonem ci, balona ci dam.
No, mi się to wydaje.
Przyda się goldzik.
No i teraz...
Trzy. I dam.
Co? Trzy, cztery, dawajcie. Kurde, lava hand.
Lawa, ja pierdolę.
Ja pierniczę.
Ale ja też go mam.
O.
Ale on jest bardzo dobry. Znaczy ja nim bardzo lubię grać, nie?
No, tylko... No to fajnie, tylko...
Ja go zawsze...
Dobra, zamiast tego Giant, tak.
Ty nim grasz, naprawdę?
No bo ten, ym, teraz gram z typami, co mają mega tanie deki. I teraz lepiej ten, trochę tańszy mieć.
Aha, no tak.
Bo miałem cztery pięć z golemem, ale ten jest trochę tańszy.
Mhm. No ja golemu nie gram, teraz tak już. Ej, daj mi golema.
Masz.
Thank you very much.
O!
Dobrze ci powiedziałem.
No. A nie, bo to tylko koronki.
Ej, niedługo będziesz miał... Łe. Ej, czekaj.
Jest.
Ej, dobrze ci powiedziałem.
Skin.
Masz dzięki mnie skina. Do broni.
No, teraz ja sobie sam otworzę. A bo to jest skin plus skrzyneczka.
No. Właśnie zapomniałem. Ja, ja już z, te, z tych questów otworzyłem Legendary czy legendarną.
X D.
No po, po, pokażę ci. Patrz. Już mam trzydziesty pierwszy. Już mam, ma, nawet mam więcej, bo teraz więcej gram w Clasha, nie?
Mhm, ja tak mało trochę gram w Clasha.
Ja w ogóle gram y, coraz mniej w grę od Supercella.
I za trzydziesty piąty to tam mam tego, tego.
Brawl Stars Max. Na trzydzieści okej.
Mhm.
A mogę golema na dziewiąty chyba ulepszyć. Na siódmy, na ósmy.
O, ja mam na dziewiątym chyba golema.
Poka.
Nie jestem pewny, ale albo na ósmym, albo na dziewiątym.
Ja mam na siódmą. Nie, na, na znaczy na ósmym.
Ja mam na ósmym też. Tylko że...
Będziemy to coś takiego, taki, taki, tak no.
Mhm. I patrz, tu się wydaje, że lawa, lava hand jest taki mały, a tu jest ogromny.
No. On na testy niezbyt dobry, bo testowałem, ale ja nim sam rozwalam wieżę.
No, Tesla...
No ale ja mam na dziesiątym więc niego, więc...
No... No ale dziewiąty, dziesiąty to aż tak ci powiem szczerze.
Nie, dużo nie daje.
No właśnie to jest to.
Powiem ci, ile to daje. Ile mój ma i powiedz, ile ma twój.
trzy tysiące sto pięćdziesiąt H P.
trzy tysiące trzysta sześćdziesiąt pięć.
A nie, bo tu widzę ten, tu mam podgląd, co da. Lawa party na dziesiątym i ten.
No. No jedenastym dużo no da.
Fajnie, że on ma tyle H P, widzowie, bo to ja będę pewnie tak grał, że rzucę go, rzucę tego, plus to, goblin baryłkę.
No. Patrz, ja gram czymś takim to, to.
No.
Jakby kto dał szkieletki to lok, a jak, a jak na smoczka to jeszcze to. Mega minion.
No, to jest dobre w miarę.
No.
Bo jest tańszy od smoczka i zawsze jesteś na plus jeden eliksir.
Mhm.
I porobi to nawet smoczka.
Zagram sobie jedną grę, jeden po jeden?
No, możemy tylko... jeden na jeden, dobra.
No.
Ja zagram sobie.
Albo czekaj, nie, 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 dawaj, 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 dawaj to i dwa po dwa baty.
Ej, no dawaj, czekaj.
Yy, to quick match.
E, friendly, friendly, friendly.
A nie, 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 no, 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 no.
Inti friend...
Zio.
Nie, czekaj, co zrobiłem?
Naciśnij to.
Nie, kontakty.
To, to.
Nie, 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 nie mogę pokazać. Dobra, już.
No do, zrób do...
Aha, ech, dobra, battle.
Dalej, bo, bo... Dobra.
Dobra, ja mam...
To jest fajne, właśnie Niko to odkrył, bo ja o tym nie wiedziałem na początku.
O, ja to właśnie wiedziałem, tylko...
Same te skiny.
H X D!
Nie. Dobra, dawaj lawy tutaj, po boku.
Lawy? Dobra.
Dziesiąty, jak, ej, dobra, to będzie problem.
<laughs> Jak to wygląda?
Oni będą mieli problem i to duży.
X D!
Ale, kurde.
Jezu, Inferno, no to po prostu...
No pozdro!
Aha! Pozdro! X D, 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 D.
Masz Dark Prince'a?
Nie.
Aha, bo ty nie masz na jego areny.
O Jezu, jak nas teraz robią. O.
Moja pierwsza legenda. Ja, po, ja wspominam moją pierwszą legendę.
Ja nie. Czy, a kto to był?
Magi, Magic.
Aha, no tak.
Kuzyn mi to z najsłabszej skrzynki dropnął.
A no, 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 no.
Patrz rama, patrz ramę. A wiesz, że mogę Fishermana kupić?
Naprawdę? Za ile?
No, za, cztery, za czterdzieści tysięcy.
trzydzieści tysięcy chyba, no. Ej, kurde, ale...
A codziennie mi się, mi się jakaś legenda pojawia.
O.
Codziennie.
Ale my ich robimy normalnie.
Znaczy, ja to wiesz... Ej, dawaj, ja się zajmę tą stroną, ty tą.
Dobra.
Ja ci, jak zniszczę ci im tylko to... Yy, pomóż mi zniszczyć tą wieżę, później się skupiłem na tej drugiej stronie.
Yy, no. Dobra, tylko że ja tu nie wziąłem w ogóle eliksiru. Na nic.
Ja nie gram Elixir Collectorem, bo miałem taką wielką zmianę.
Ja bym... Dobra, rzuć tego.
I bo, chciałem loga, dobra.
Loga. No rzuć, rzuć, rzuć. O, dobra, trochę spóźniona reakcja, ale spoko.
Ja myślę, że dasz tego Poisona, albo był droższy.
Nie, bo ja bym chciał... Ja...
Masz Prince'a? Masz Prince'a w deku?
Yy, nie, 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 ja zamiast... Ja zabieram sobie Baluna.
Bardzo?
No. Bo jakoś wydaje mi się, że Prince może być lepszy.
Ej, masz lawę?
Tak?
Zbieraj i puszczamy na, na...
Ja już mam zebraną.
Nie! Dobra, ej, puszczaj!
O kurde, dobra, ja kontruję.
Ja dam, ja dam to.
Dobra.
Na dziesiątym mają, kurde.
No, wysoko ma, naprawdę. O kurde!
Tak jak ja lawę. Jezu, co ja dałem.
Ajajaj, ale nas zrobił.
Ale Freedom.
Nie! Kurde, drugi raz.
Nie, dobra, dobra. Dobra, my zniszczymy im dwie wieże.
Ale oni nie mają wieży. Tutaj?
Dwie. Poczekaj, ja, ja nie mam man.
No, ja tam rzucam lawę.
Dobra, już rzucaj.
Ja rzuciłem.
Ja puszczę Mega Miniona, żeby na te Inferno, żeby coś mieć.
No, ja tam jeszcze puszczę tego, baby.
Ja właśnie go nie mam teraz.
Mm.
Ale ej, oni mają tak niby się wydaje, że mają lepsze karty, nie?
No, ale tak nie, to jednak... Ale ten, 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 ten Inferno naprawdę coś robi.
Daj loga.
Naprawdę, tfu, ym, Lava Hound.
Dużo. No, lawa dużo robi.
To jego pa...
No i...
No, mów, mów.
No i po typa.
No i easy. Łatwiutko.
Ale, no, ale lava handy jednak tyle robią.
Patrz, tą pekkę. Mini. No.
Ale double lava, jakby nie mieli tych...
Ej, robimy mi challenge, bo mam pięć winów wygrać, ja już mam dwa.
Ja już to zrobiłem. Battle winner.
Ale ja drugi raz z rzędu to mam.
Naprawdę? I to farciarz.
Trzeci, tak dokładnie.
Aha, farciarz, to.
Patrz, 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 co teraz mam.
Legendary King Chest.
Z questów.
Ale za pięćset aż i to no.
Już mam sto piętnaście. Mi się to szybko nabija.
O, ja już mam dwieście osiemdziesiąt pięć mojego Legendary.
O. A co teraz masz? Na legendarnego?
Legendary.
A.
No. Dawaj jeszcze raz.
Już, ja pamiętam jak ja... No, no musimy mi zrobić pięć winów.
Mhm, dobra.
Ja zrobię.
Ja, dobra, to rób. Zaraz będę mógł. Czekaj.
Daj, daj. Tu.
Aha, tu.
No i to. I my gramy z randomami jakimiś.
Dobra. No. Ej, znowu!
<laughs> Ja się, ale co dziwne. Dawaj lawę. Tutaj.
Nie, nie mam, nie mam teraz.
Dobra, to ja poczekam. Ja mam trzy smoczki teraz.
Ja rzucam tam goblinkową.
Takie, trzy, mam, ja w tej chwili mam trzy jednostki latające.
Ej, X D! O kurde.
Ja tego nie mam. Ja muszę... Typy mają...
Trz, y, tego.
Mirrora chyba mają.
No, tak, Mirrora, bo nie, nie da się trzech chyba.
Nie da.
No w sumie nie wiem.
Bo klonem to jak już to sklonować tam.
No, ale zielone, nie, niebieskie by były trochę.
Ale typy bambola. No. Znaczy ja zrobię jedenastą arenę, a typy...
Ja mam lawę.
Aha, bo to dobiera typ, typów swojej areny chyba.
Chyba.
Tak mam rozumieć.
Ale nie jestem pewny.
Ej, dawaj lawę, dawaj lawę. Czekaj, jeszcze nie, bo ja nie mam manny.
Kurde, ale ten...
To tutaj.
Tutaj?
No.
Dobra, ja rzucę na tył.
Ja zawsze rzucam lawę na tył.
Ej, ty, ty by takie... What?
Czemu to się sklonowało? Ej, gdybyśmy jeszcze obydwoje mieli klona i, i mirrora.
O nie! O kurde!
<laughs> Ile by tego było?
To było przesadzone.
Daj dar.
Ja Walkirię.
Dobra, to walki było poprzednie.
Dobra, Walkirię tam, tam byś dał Darka.
Ja tu dam Darka.
No. Kurde, i tak obili. O Jezu, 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 Jezu!
Teraz Ej, a ja teraz...
Nie widziałem nic.
Ja teraz, a ja teraz nie mogę drop...
Dobra, pajak.
Ja teraz z tej areny, z mojej, wysoko teraz zaszłem bardzo, nie?
No.
Ale nie mogę w ogóle dropnąć epika.
Mhm. Naprawdę?
Tak.
Żadnego?
Żadnego.
Ej, patrz, mój...
Bo dwa mogę, tylko dwa mogę dropnąć.
Pa jak typów robimy normalnie, tak o.
No. Da, tutaj dam tego lodę.
Dobra, no. Ale porobiłeś.
Ale mi wyczyścił.
No.
Ten log myślałem, że jak go dropnę, to że to jest bardzo słabe i nigdy tym nie będę grał w deku, a, a na się okazało, że mam to w deku.
Ja też właśnie. No, czekaj, czekaj. Ej, dawaj, ja, ja tam puszczam baluna.
Dobra, dawaj.
Trzy, cztery.
No puściłem.
No, teraz za późno, ale... Ej, jak... <laughs>
<laughs> On myśli, że pewnie w to wali.
No.
Jeszcze balon bije.
Może balon zniszczy?
I tam.
Czekaj. Jak teraz uderzy?
Tak.
Nie.
Nie, nie uderzy. Ale dużo bije.
Ja mam lawę już. Ej, let's go lawa.
Poczekaj, nie, ja nie mam manny.
Czekaj. Ja muszę tam rzucić coś na obronę.
Ja tutaj da, dam mini. Bo muszę, żeby zatrzymać tego.
Dobra. No.
Nie mamy wieży. Chyba, że to obroni.
Kurde, one mają, o, to jest, one mają rage'a.
Ale teraz, teraz manny, bo ja w ogóle manny nie mam.
Uff. Nie, ja tam nic nie będę rzucał. Zostawię to. O Jezu, ci...
Freeza mają.
Nie.
Ale mają minus cztery, my nie wie, wieży. Dobra, dawaj tutaj go lawę. O, o, puściłem.
Już.
Spokojnie, też puszczę.
Dobra, nie mamy szans, nie mają szans. Jeszcze mega, mega. Mają mirrora, mają mirrora.
Ja tu... Wiem, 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 wiem. Ja tam rzuciłem już te goblinki.
Ja loga jeszcze.
Kurde, jeśli nie zniszczymy im.
No jakoś łatwo porobili tą lawę.
No kurde.
Ja tutaj dam Prince'a do, do obrony.
Ja te, ja szkieletki znaczy.
Dobra, daję Ram Raiderkę i ona powinna... Dobra, patrzcie, typy już ni, nic nie mają pewnie na obronę.
No, no mają.
No, o kurde, ale no... Co?
No jeszcze nie.
Ja myślałem, że im to zniszczy.
Ja też tak myślałem.
Ale wiesz, takiego loa mają, masz tą baryłę?
Nie, już nie. Bo słyszałem już.
Ja mam loga, musisz mieć baryłę tylko.
Jezu, jak to rozwala. Ale to czyści.
To czyści, to czyści!
Jezu!
Ej, masz baryłę? Rzucaj, rzucaj tam baryłę.
Mam baluna. Ja balona już rzucałem.
Ale to pójdzie na tamto.
Jezu, balon tam poszedł, ale głupi balon.
Zawsze tam idzie.
No, baryła.
Dobra.
Ale oni tam rzucą pewnie szkieletki?
Tak.
Nie.
Nie. <laughs> Mega Knight, ale tak spóźniony.
Ty rzuciłeś?
Nie.
Aha, on.
Oni.
Już takie, ty masz Mega Knighta?
<laughs> Nie, ja mam tylko cztery legendy.
Mm, nie.
Za dwoma nie gram. Cztery nie gram.
Ja. Ja mam tylko niestety jedną, ale może zaraz będzie druga.
No niedługo będziesz miał drugą, bo...
No, bo z tego, Legendary. Na pewno wypadnie.
A mi trzy...
Ale...
Trzy razy me, yy, lawa poszła.
O.
Zobacz, mam na dziesiątym i jeszcze mam jedną.
U.
Tak.
Ja, ter- ja bardzo chciałem tego, Inferno.
Ja też. Ej, ja, Szymon, Szymonowi muszą wypaść dwa minery.
No.
Yy, I będzie mógł Szymon, Szymonowi, Szymonowi jeszcze dwa razy wypadnie miner, to będzie miał lawę ode mnie za free, a ja dostanę jednego minera.
Mhm. O.
No to, to długo potrwa.
No, to tak.
Nie to, nie to, nie to, nie dołączaj.
To? Czekaj.
Nie, poczekaj. Nie, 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 dobra.
Dobrze, dobra, spoko, spoko.
Poczekaj, bo ja, coś, ja tutaj źle nacisnąłem.
To? Dobra.
Bo ja źle przez przypadek nacisnąłem i prawie wyszłem w battla.
Dobra. Mm. Okej.
No mają o jedną wyższą arenę niż ty.
Okay. No.
Nie mam lawy teraz ja.
Ja mam lawę teraz.
Dawaj smoki tutaj, bo masz też Baby Dragona.
Ja, ja goblin... No, o kurde. O kurcze.
O kurde, tej, patrz skubany.
Jakie spoceńce. Ale dobra, czyścimy.
Dobra, zniszczy tą princess chyba. No, teraz nie wygrywamy na razie.
No. I uderzy jeszcze wieżę? Nie wiem. No, ja tam już mam przygotowaną.
Dobra, na razie obijemy im dużo wież.
O Jezu!
Dobra, nie mamy szans, jak mają Megę i Inferno.
No, to nie ma co. Typy z Mega Knightem to jest po prostu... No to...
Ja, me, ja Mega Knightem bym nie grał za dużo, ale no...
To niszczy wszystko. To niszczy po prostu wszystko Mega Knight.
No tak, ale są też, no, gdybym miał Inferno albo ty, no to ty, tego Mega Knighta w chwilę byśmy zniszczyli.
No, albo chociaż Inferno Towera.
No, ej, dawaj, bierzemy, bierz, no, ja mogę zabrać Inferno.
Też bym mógł coś zrobić.
Bo ja mam jedną, tak.
A jak? Aha, Towera? Aha, mm, dobra.
Zamiast Dark.
No ten Dark nie za dużo robi.
Nie, ale mi się przydaje czasami tak w mały, w mały, ledwo kiedy, bo jest stanie pod ręką. I właśnie na taką nightwitchkę, na taką witchkę.
O Jezu. Ej, a czemu każdy już gra tym?
Ja go zawsze...
Wiesz, jak to się nazywa? Tymi, tymi, tymi. Ojej,
Baby?
Nie, no jak to się nazywa? Tym Minion Hordą.
Mino, no, wiecie, też zapomniałem. Ej, patrz, teraz typy się zdziwią. Tak, typy się led, lekko zdziwią. Ram Rider. Typ, ja myślałem, że typy mają też ramę.
Ja też myślałem, że typo nie ma ram.
Rama się przedziera, zapa- zapamiętaj, i ona jeszcze bije.
No.
Ale wiesz, że nie bije. O,
Jezu, nie widzę tej. Ciup.
co, jak my mamy mocną piką?
No widzę właśnie.
Znaczy oni prawie mają dwie wieże stracone.
No, ale my <laughs> prawie Kingsa.
No właśnie.
Aha.
Dobra, przegrana.
No, nie ma co.
No, no nie gramy już, dawaj, daj im wygraną, bo nie ma, nie ma szans.
No. Ale, ale chyba gdyby miało po prostu prawie same te legendy w deku.
Mhm. Znaczy same legendy w deku to jest kompletnie nieopłacalne. Ej, zagraj ponownie.
No to jest właśnie... Yy, play again, dobra. E, ile jeszcze musisz wygrać razy?
Dwa.
Czy dwa? Myślę, że jeden. No dobra.
Albo jeden? Nie.
O, bo... Co?
To jest wysoka arena.
Bonpit.
To jest wysoka arena.
Druga.
Ale to są same koksy, bo jak ja grałem na tym, daję tu mega. No dobra, nie.
Nie mam mega. Lawę.
Znaczy tego, lawę.
No nie.
Właśnie o tym mówię, że typ, typy mają me Mega Knighta, a...
Mam lawę.
A poczekaj, bo ja teraz many nie mam.
Ale dobra, mniejszą. Aha. Pozdro.
Nie mam mysza. No jeszcze Mortara mam.
Po co nie mam mordaru? Mm. Ale kurczę.
Zapomniałem zabrać Inferno! To po tym meczu najwyżej zabiorę.
Jezu, to nie, nie, nie mamy szans z nim po prostu.
Bo przecież jak oni coś takiego robią. Ej, zabrać tego Magic Archera.
Tylko twoje... No nie wiem, czy się opłaca tak teraz nie za bardzo, wydaje mi się. Bo on tak za dużo tam nie robi na tym polu bitwy. Aha. Mm.
Ale klona mamy na hita. Bo to ma tak jakby zero H jeden H P.
No, coś takiego.
I pewnie dają szkieletki na mojego princa. Bo wiedziałem!
Oha, podwójne jeszcze.
Ej, pamiętasz jak byliśmy u Piotrka, to pamiętasz co się stało? Jak otwierałem?
No. A masz deloga, masz deloga?
Nie.
O kurczę.
Za chwilę będę miał. <laughs> Ja, ale...
Ja mam łyczkę.
Ej, a ja rozbierałem... Ja widziałem na YouTubie coś takiego, że... Nie, że typ dał szkie... Typ gra dwa na dwa, nie? Typ, typy dają dwa szkieletki, dwa mirrore i dwa klony.
No. O kurczę.
Jeśli to była prawie cała ich strona.
Mm. O, dobrze, że tam dałeś tą ramkę. Bo oni teraz nie mają co zrobić tam.
Mhm. No. Jeszcze mam dologa, więc jak dadzą podwójnego, nie? To ich zatrzymam.
Mm. To takie bez sensu trochę.
To jest to podwójnie obydwa. Patrz. I już nie mają.
Mm. Kury.
Magic Archera im chyba zniszczą. Teraz mają dobrą tą.
Mhm.
Dać loga?
Mm, jeszcze nie. Dobra. Dawaj z tym logiem.
Ha, ale...
O nie, jakie chamskie.
Ej, mogli więcej tego swoiko... Z, z, sklonować.
No.
Dwa smoczełki.
No, ja się stosowałem. Kurde.
Dobra, zajmę się tym mortarem.
Mm, też chciałem właśnie. Ja mam, ja mam wyższego smoczka od ciebie.
Obiję raz. Bo ja smo mi smoczek w ogóle nie chcę zrobić. Rzadko kiedy.
Mhm.
A ja w ogóle dopiero niedawno go dropłem.
Naprawdę?
Dwa, dwa, trzy tygodnie temu gdzieś tak.
Jezu, ja mam, ja mam tego smoczka od początku.
Ja od, o ja od Jungle Areny chyba go mam. O ile się nie mylę.
Naprawdę?
O ile się nie mylę.
Tak, tak późno?
Od Jungle albo od tej, co ty masz. Ale chyba od tej...
Aha.
tej...
No, no czemu każdy ma Mega Knighta? Ej, no to jest bez sensu taka gra.
No to bez sensu, ja też chcę Mega Knighta i co?
Ja też chciałbym Mega Knighta. Żeby mi tak dropło jak tobie. Czyli za szybko.
Hmm.
O, masz to emotę. Nie no, nie mamy szans. Będzie jeszcze double time, czyli ten...
No patrz, ja już nawet nie wiem, co dać.
Mm, ja też.
To da, da, Hama daje lawę.
<laughs> No nie mamy szans z nimi. Jeszcze typy dajcie. O, no.
No. Jeszcze Mega Knighta niech gdzieś, niech gdzieś tu dadzą.
No, o mój patrz, jak mój balon ładnie idzie. Mój balon ładniej.
Jeszcze dam, dam, tam dam Aram Riderka.
Ej, to może się udać. O kurde.
Ej! Co wygramy to? Chyba?
Jest!
Win!
X D. Ej, sztos.
Wyjść, ja muszę zrobić well play. Dobra, ja muszę pokazać coś takiego i well play.
Good luck.
Mam już, mam już, mam już.
Masz?
Mam.
Ej, no, tak myślałem właśnie, że nie masz tyle aż.
Ej. Ja zbieram, ja poczekam, aż tu będzie coś fajnego, nie?
czterdzieści tysięcy.
I monetę jeszcze zbieram.
Ja bym, wiesz co, ja bym ci powiedział, ja bym ci radził, co?
A ty wygra... A ja ty wygrałeś coś tu? Ty? A ja, ja...
Nie, tego nie.
Ale tego, co tutaj były, że takie Royal Hogsy i takie inne tam? Wygrałeś coś tam? Ja tylko tysiąc, ja tylko tysiąc monet.
No, ja też, <laughs> tylko tysiąc. Trudno to było tam to grać, według mnie.
Mhm. Zapisane Mega Knighty.
No. Ej, dobra, to może...
Możesz coś dać?
Dawaj Brawl Stars.
Dobra. Ty jeszcze nagrywasz?
No.
Aha. Teraz i z Clasha.
Mm.
Długi odcinek będzie.
No, jest siedemnaście minut, żeby się zaraz nie urwał.
Mi się czasem nie urywa.
Mi też. Mm.
Mm.
O nie, to złe. Dobrze, dobrze, że wy tego nie widzicie.
Ale tak zawsze robię w Robloxie. O! Gramy! A dzisiaj Brawl Stars nie grałem.
Co? W co gramy? A to?
A nie, bo to jest to.
Walkę?
Nie, nie chcę z niego. To, to się mało dwa zarabia.
Dawaj, let's go walkę. No trochę tak, ale w sumie i dawaj, tak sobie pogralibyśmy.
Dobra. O, do dnia.
Ej, ja cię jeszcze zapraszam. O, już nie.
A ja cię miałem jak we, przed wejściem do sklepu.
Ile masz na dwudziestej randze? Bo ja osiem postaci.
Ja w ogóle nie gram Brawl Stars.
jeden, dwa, trzy, pięć, sześć.
Osiem.
O, to porówno mamy.
Na tarze, na tarze wbiłeś?
Nataszy już dawno.
A?
Już Nataszy to już mamy. Tak.
Najlepiej. Dawaj duo, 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 duo.
Nie, dawaj to pierw.
Dobra, to po tym duo.
Dobra, co kogo ty bierzesz?
Ricocheta.
Rico? No to.
No bo jestem najlepszym Rico świata. No nie, może świata nie, ale Europy tak.
Let's go! Let's do this!
Puszkowo jestem słaby Rico. Kurwa.
Eee! <laughs> Też ci będę przeklinał na odcinku. Mam nadzieję, że tego nie słyszeliście, widzowie.
Ale...
Od double szelki.
Ale...
Jezu, jaka to słaba szelka.
Nie ma Star Powera, naprawdę. Każdy ma do niej.
No, nie ma Star Powera, a po drugie ona ma chyba siódmą noc, czy szóstą. Jak nam dobrało takiego nuba?
Bo ma mało H P.
No. Jak nam dobrało takiego nuba?
Ej,
What?
Ej, ten, ten noob ma dwie puszki.
<laughs> Ale z całego...
Ja sobie stoję w miejscu.
Pyk!
Pyk.
Ale zmarnowałem ulta.
Ja też. <laughs> Ta Szela na daleko wali ultem.
Ej. Jezu, po prostu... Te szelki, ta szela to jest po prostu...
Ja się zajmę bot... Ej, ja się zajmę botami, a ulta będę dawał na bossa.
Ała.
Kasik?
Okej. No. O, zabił ktoś ciebie?
Szela.
Okej.
Ja normalny, a ty już zrobisz to, to dzisiaj?
Ri. Tak. Tylko że nie chciało mi się tego jakby przechodzić. Zagrałem pamką raz.
Ej, ja zagram już osiem bitkiem.
Dobra. O kurde, teraz zmarnowałem ulta. dziewięćset H P mniej zabrałem mu. Lingli! Pium, pium.
Bing, bing.
Ha!
Ej, ma dziesięć tysięcy H P.
Jakie dziesięć? Już byśmy go zabili, jakby miał dziesięć.
No wiem. Ma sto tysięcy H P.
<laughs> No, zabił cię. Nie, jeszcze nie.
Nie, ma siedemdziesiąt dwa H P i jeszcze żyje.
<laughs> O nie, zaraz mnie zabije. A mam sześćdziesiąt dziewięćdziesiąt pięć H P.
A jeszcze w ogóle... Ej, tylko ta szelka u nas zginęła raz.
No.
Jej zaraz drugi...
Nie, zginąłem.
Bot mnie zabił.
Mnie też. To tylko ta szelka została?
<laughs> Przegramy to.
<laughs> Jest źle.
Ej, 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 a ja grałem raz, nie? I typy y, mieliśmy... Bot miał dwieście H P na niecałe. I przegraliśmy to.
Czemu?
Bo ja, ja tylko nie żyłem, a były dwa noby jakieś.
Jezu, jaka ta szelka, ona chciała ze...
Trzy sekundy.
Mhm.
O serio?
Nie!
Jestem, jestem, jestem!
Mówię też! Dobra, robimy to, nie macie, Bosiu.
Dobra, już bot nie ma szans.
Jakby ta szelka!
A naprawdę dwie, ponad dwieście H P. Nie, niż dwieście H P.
Jakby ta, jakby ta szelka tak znubiła, to ja nie, nie wierzę.
O plus dwieście. dwadzieścia znaczy się.
Ja też expa. Ale eks...
Otwórz mi skrzynkę.
Jak zwykle nic.
Nic. No.
Ja ci biję, a ty mi nic.
Ty masz takiego pecha.
No.
Ej, czemu to...
Od trzech czy od... No, od trzech czy od czterech tysięcy potem mi nic nie dropi.
Dawaj, let's go.
Nie dropiło.
Let's do this.
To który mam dawaj duo.
Dobra, niech ci będzie. To ja muszę zabrać.
Tarę bierz i laserujemy, pamiętaj. Przyciągasz, wciągasz i kutem, a ja ten.
Ciebie powaliło? Dobra, zabiorę tą tarę, ale jak stracę puszki, to będę zły.
Znaczy to się nic nie stanie, bo ja więcej stracę. Znaczy...
Ja więcej, przecież mam pięćset jeden puszek.
Znaczy wiem to.
Ja mam pięćset jeden puszek.
Tak jak ja na dyni.
Mm.
Patrz, nie widziałeś?
Nie wiem, zapomniałem już. Hmm, siu, siu.
Mój plan.
To, to, kto to, to, to tak? Aha, Darul.
Mój plan. Iść na hama.
Ała.
A wiesz, jaki jest mój plan?
No.
Iść na hama.
Jezu, widzę futbolistę i Rozę. W teamie.
<laughs> To jeszcze lepiej.
Nie, tu nie ma.
Ja mam osiemdziesiąt dziewięć H P.
Nie, tu nie ma.
I Speaker chce mnie dojechać, ale go prędzej dojadę, bo już go prawie zabiłem.
Jezus.
Suczka mam! Mortis mi zabrał! Naj!
Nie! Przegraliśmy. Po prostu super.
Ale tam jest naj...
Minus sześć. O Jezu, boli mnie głowa.
Minus pięć.
Nie, nie biorę tego.
Dobra, ja nie biorę tego. No.
Więc to już będzie koniec odcinka, więc pa pa.
A.